Witajcie w kolejnym odcinku What About Cars T V. Tym razem po raz pierwszy na naszym kanale jest z nami Mitsubishi. Dokładnie model Outlander dwa tysiące piętnaście. Po całym tygodniu jazdy tym samochodem, zarówno w terenie, sprawdziliśmy jego właściwości terenowe. To jest S U V, nikt nie będzie nim w teren wjeżdżał, ale jakby ktoś kupił taki samochód i chciałby wjechać w teren, o, uhu! Piękny boczek.
Gaz, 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 gaz.
Zapraszamy Was w ten teren, ale to za chwilkę. Teren był całkiem spory. Po drugie, sprawdziliśmy go na trasie. Po trzecie, sprawdziliśmy go w mieście. Nie nawiązujemy zbyt często na, do wyglądu zewnętrznego samochodu, ale w przypadku tego samochodu ja powiem swoją subiektywną ocenę bardzo krótko, że ten samochód mi się po prostu podoba. Jest tutaj S A H C. S A H C jest to rodzaj napędu na cztery koła. Mamy tutaj możliwość zablokowania przyciskiem four wheel drive tutaj. Wtedy możemy zablokować sobie i mieć stały rozkład pięćdziesiąt na przód, pięćdziesiąt na tył, albo na przykład tylko uruchomić przednią oś w trybie ekonomicznym. Samochód napędza silnik o pojemności dwie i dwie dziesiąte litra. Jest to diesel, sto pięćdziesiąt koni i trzysta sześćdziesiąt niutonometrów. E, mocy może nam braknąć już wtedy, kiedy musimy wyprzedzać. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę zajmuje nam jedenaście i dwie dziesiąte sekundy. Ze skrzynią manualną możemy poprawić ten wynik o ponad sekundę.
No i mamy pierwszego śpiącego policjanta. Przejedziemy go z prędkością trzydziestu na godzinę.
Tu jest wszystko nastawione na taki komfort, na, na takie lazy poruszanie się.
No jest to takie zawieszenie trochę pontonowe. Ma ono być bardzo komfortowe i ma ono się sprawdzać w warunkach terenowych. Ale moim zdaniem ten samochód bardzo dobrze będzie sprawdzał się na polskich drogach, na dziurawych polskich drogach. Zwróćcie uwagę na deskę rozdzielczą.
Wnętrze nie jest zbyt nowoczesne. Czuć tutaj, jak czas minął. Nikt tego nie poprawił. Ja zastanawiam się tak, ten samochód kosztuje sto czterdzieści tysięcy złotych. Jest trzeci rząd siedzeń.
Zabraliśmy Mitsubishi Outlander trzeciej generacji na próbę dakarową. Mitsubishi kojarzy nam się głównie z rajdami Dakar, gdyż jest to firma najbardziej utytułowana pod względem ilości zwycięstw w rajdzie Paryż-Dakar. Samochód, który zdobywał najwięcej pierwszych miejsc, to Mitsubishi Pajero.
Taka utytułowana marka jak Mitsubishi zasługuje na to, żeby zrobić przynajmniej dwa trzy dni prób, jak to powiedziałeś, dakarowych. I stąd nasza obecność na tym rozległym, niedaleko jak zwykle, gdzie?
Dakarowym terenie.
Warszawy. Za nami jest bohater dzisiejszego odcinka. Niestety delikatnie nam się...
Już się trochę ubrudził.
Jak małe dzieci w piaskownicy. Wow! Ja wam muszę to pokazać. Tu jest super. Pokonał próby dakarowe, nawet przejechał przez wodę, całkiem taką y, głęboką.
Króciutką bardzo nawet.
Chociaż miałeś chyba chwilę taką zawahania, że bałeś się, że możesz nie przejechać.
Tak, tak. Z przodu i z tyłu zwisy są duże i przy pokonywaniu górek o dużym wzniesieniu, stromym wzniesieniu haczymy tyłem, a przy zjeżdżaniu haczymy przodem.
Ta próba dakarowa ma udowodnić to, że samochód typu S U V poradzi sobie w takim terenie dakarowym. Wiem, że sprawdzałeś spalanie. Może powiesz widzom naszym szanownym, jak wygląda spalanie w tym samochodzie, bo
W ustawieniu napędu w tryb eko, czyli większość momentu idzie na przednie koła i raczej tył nie jest załączany, sześć i pół litra w mieście. Więc wynik jest moim zdaniem bardzo dobry.
bardzo pozytywny. Tak się zakopuje cały czas, co? Maciek! Maciek!
To co, wyjeżdżamy? Niestety nie udało się. Pierwsza próba. Outlander poległ. Musimy, musieliśmy skorzystać z Rescue Cara, jakim dzisiaj jest Volvo X C dziewięćdziesiąt T sześć. Patrzcie, co się dzieje. Podjazd pod wydmę. No niestety, nie udało się.
A teraz będzie przejazd z dużą prędkością na wyłączonej trakcji w trybie cztery W D Lock. Zapraszam. I tutaj jest wyłączenie kontroli trakcji. Naciskamy, przytrzymujemy i pokazuje nam się wyłączenie kontroli trakcji.
Mam takie pytanie do Was. Czy uważacie, że to jest e, teren, w którym powinniśmy sprawdzać takie samochody? Czy to jest czysta wyłącznie głupota, że coś takiego robimy?
trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden, start.
Nie spompowałeś samochodu.
Ach.
Tu jest zakręt w lewo już od razu. Ja będę ci tutaj ręczny trochę, jak chcesz.
A może zobaczymy najpierw próbę pierwszą, ale powiem Ci, że prowadzi się i tak komfortowo. S U V po takim terenie, to zawieszenie tutaj jest no dobre jest, ale na trasie na przykład też jadąc szybko się nie przechyla w ogóle.
Bo z, z tyłu jest zawieszenie multilink. Z tyłu jest zawieszenie multilink i to poprawia właśnie.
Tutaj mamy kamienie.
Tak, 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 tu bokiem, bokiem, bokiem. O, dobra, i teraz prawa.
O, czuć, czuć, czuć. A, gazu nie wcisnąłem, dobrze. Ale dobrze. Tu powinniśmy kółko zrobić, ale już dobra, pojadę prosto.
Tak. No zrób tu kółko. Tutaj.
Dobra, to tak ma być kółko wykonane. Teraz,
Gaz, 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 tam prosto.
teraz prosto. Jaki czas? Jaki czas?
Z tyłu zawieszenie jest multilink, dlatego jest tak wygodne. To jest taki, taki bajer, żeby było wygodniej, bardziej komfortowo i to się sprawdza.
Multilink?
Tak, czyli rodzaj wielowahaczo-, wielowahaczowego zawieszenia.
Uuu.
Nawrotka.
Ręczny.
Ręczny, gaz, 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 gaz.
Mam, mam opór, mam opór.
Dobra, jest boczek, jest boczek, jedziemy. Dobra.
Sorry, Micu.
Lewy, lewy. Gaz, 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 gaz.
Jest, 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 jest. Assistance Package i działa trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Elegancko.
Oj, nie było ręcznego.
Był ręczny, nie było gazu. Przejazd numer dwa, zmiana kierowcy. Jechałeś na D czy na L?
Na L jechałem do momentu, do tej prostej, kiedy mi brakło e, mocy, no.
Mocy, to ja jadę na D.
Lepiej na D.
trzy, dwa, jeden.
Abym napompował. Tylko pamiętaj, że... Dobrze, dobrze, dobrze. Obierasz dobry kierunek trasy. Już jakieś jest piętnaście sekund prowadzenia. Tu uważaj, bo tutaj było ostro. Na tych kamieniach uważaj tutaj po prawej. Oj, shit.
Dobre, aż się awaryjne włączyły.
Ready.
Coś mi się włączyło.
Nawigacja bodajże.
This headphone is not available.
Bo nie mam headphone.
Would you like to pair a phone now?
O, uhu! Piękny boczek.
Ciekawe jak samochód.
Dzięki za obejrzenie odcinka z Outlanderem trzeciej generacji. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Subskrybujcie kanał i zapraszam do komentowania.